Czy kiedykolwiek spojrzałaś mężczyźnie w oczy i poczułaś, że za jego milczeniem i chłodnym zachowaniem kryje się wewnętrzny konflikt? Jakby toczyła się w nim walka między dumą, która nim kieruje, a pragnieniem, które stara się stłumić. Carl Jung pisał, że męska nieświadomość kształtuje się pod wpływem ciemnych aspektów psychiki, a jednym z najpotężniejszych jest ego. Męskie ego wydaje się silne, ale w rzeczywistości jest kruche. Broni się, oddala, wznosi mury. Ale mało kto rozumie. Gdy trafisz w ten właściwy moment, w tę najbardziej wrażliwą punkt, w której ego krwawi, w mężczyźnie coś zaczyna się zmieniać. Jego zbroja pęka i właśnie przez tę szczelinę może przeniknąć prawdziwe uczucie. Zranić męskie ego to nie znaczy zniszczyć mężczyznę. To sposób, by go obudzić. Sprawić, by zobaczył to, od czego tak długo się odwracał. Jung nazywał ten moment spotkaniem z własnym cieniem. Chwilą, gdy mężczyzna staje twarzą w twarz z kobietą, która nie błaga, nie upokarza się, nie zgadza się na pół uwagi. Kobieta, która zadaje ból, to ta, która jednocześnie budzi w nim najsilniejsze pożądanie, bo dotyka samego jego rdzenia, instynktu dążenia, zdobywania, pokonywania. Ale tym razem to nie on dyktuje warunki. Warunki dyktuje ona. I on, sam nie rozumiejąc dlaczego, zgadza się grać według jej zasad. Może zmęczyłaś się gonieniem za uwagą, dawaniem siebie całkowicie i nieotrzymywaniem nic w zamian? Może próbujesz zrozumieć, dlaczego on się oddala, gdy tylko zaczynasz się otwierać. Ale prawda jest taka, że gra się zmieniła. Teraz przewagę ma ta kobieta, która rozumie, jak działa męska psychika. Gdy działasz świadomie, gdy stajesz się tą, która ceni swoje milczenie, swój czas, a nawet swoją nieobecność, nie tylko drażnisz jego ego, sprawiasz, że cierpi wewnętrznie, tęskni za tobą jak za powietrzem. On sam tego nie uświadamia, ale ty już jesteś w nim. Jung pisał, prawdziwa miłość rodzi się tam, gdzie męska nieświadomość spotyka to, co jednocześnie przeraża i zachwyca. Stajesz się dla niego symbolem niedostępnej, tajemniczej, niemal boskiej. Chce cię zdobyć, ale nie potrafi zrozumieć. I właśnie ten wewnętrzny rozdźwięk niszczy jego ego. A czym jest ego, jeśli nie oporem przed uczuciem? Gdy ego upada, zwycięża miłość. A jeśli uświadamia sobie, że już nie kontroluje swoich emocji, jest od nich uzależniony. W tym filmie zrozumiesz, jak obchodzić się z męskim ego. Nie z agresją, nie z urazami, nie poprzez gry, ale poprzez subtelną psychologiczną strategię. Przez siłę milczenia, świadomość własnej wartości i właściwe dystansowanie się.
Zanurzysz się w męską psychikę z perspektywy Junga i zrozumiesz. Droga do prawdziwej miłości to nie przypodchlebianie, ale odbijanie. Nie stawanie się wygodną, ale rozwój. A gdy staniesz się tą kobietą, on pokocha cię całym sercem. Bo to właśnie ty pomogłaś mu zburzyć stare schematy i wreszcie się uwolnić. Utracić podziw mężczyzny może wydawać się porażką, ale według Junga to właśnie wtedy zaczyna się jego przemiana. Mężczyzna jest zdolny do głębokiej miłości tylko wtedy, gdy spotyka kobietę, która odmawia karmienia jego ego. Gdy przestajesz grać zwyczajną rolę, tej, która daje się bez reszty, jego ego rozpada się. I na tym miejscu pojawia się ból. Cichy, niezrozumiały, ale bardzo realny. I właśnie tam rodzi się pragnienie. To właśnie jest spotkanie z cieniem, z tą częścią, którą przed sobą ukrywał. Gdy odbierasz mu swoją energię, spojrzenie, troskę, traci źródło zasilania. I w tej pustce wreszcie widzi siebie samego. Niepewnego, zagubionego, zranionego. Ale ta prawda to punkt wyjścia do prawdziwych zmian. Twój dystans uruchamia w nim głęboki proces psychologiczny. Zaczyna cię idealizować. Pustka, którą pozostawiasz, wypełnia się jego pragnieniem, by cię odzyskać. Im dalej się oddalasz, tym bardziej chce być blisko. Jung mówił, nieświadomość dąży do całości, a to, co wymyka się rozumowi, staje się obsesją. Nie jesteś już tylko kobietą z jego przeszłości. Jesteś symbolem. Symbolem przełomowego momentu. Jesteś obrazem, przez który po raz pierwszy zetknął się z sobą samym. To aktywacja archetypu animy, tajemniczej, nieosiągalnej kobiety, która staje się jego wewnętrznym przewodnikiem, nawet jeśli doprowadza go to do szaleństwa. Nie może cię zapomnieć, bo nie byłaś zwyczajna. Byłaś odbiciem, otchłanią i światłem jednocześnie. Jego ego wciąż nie pojmuje, jak cię stracił. I właśnie w tym zagubieniu rodzi się miłość, która już nie opiera się na kontroli, ale na głębokiej, emocjonalnej więzi. Kocha cię nie pomimo bólu, ale właśnie przez niego. Ego chce dominować, zwyciężać, podbijać. Żywi się poczuciem, że może kontrolować kobiece pragnienie. Ale gdy odmawiasz bycia przewidywalną, gdy wychodzisz poza schematy, jego wewnętrzny system się rozpada. Jung pisał, mężczyzna projektuje na kobietę swoją wewnętrzną idealizację. Oczekuje, że będzie pasować do wymyślonego obrazu. Ale gdy tak się nie dzieje, odczuwa nie tylko rozczarowanie, doświadcza wewnętrznego rozłamu. I właśnie w tym rozłamie może narodzić się prawdziwa bliskość. Nie ma pragnienia bez braku. Nie ma prawdziwej miłości bez bólu. A gdy kobieta ośmieli się zniszczyć iluzję męskiego ego, zaczyna się to, co najważniejsze. Nie uderza w męską dumę z agresją, ale działa inaczej. Subtelnie, ale celnie, zmuszając go, by zajrzał w głąb siebie. Robi to z prawdziwą miłością do niego, a nie do siebie.
I to nie jest logiczna analiza, ale wewnętrzne zderzenie, które dzieje się na poziomie głębokich, psychologicznych obrazów. Kobieta staje się dla niego nie tylko człowiekiem, ale symbolem, którego nie potrafi do końca pojąć. Czuje w niej coś niewytłumaczalnego, bolesnego, a jednak pociągającego. I nie spieszy się, by to uleczyć, bo nie chce pozbyć się tych uczuć. Chce je czuć, chce ją odzyskać, choćby próbował to ukryć. Najpotężniejszą bronią kobiety w takiej sytuacji jest milczenie. Ale nie obojętne czy uległe, lecz świadome. To milczenie, za którym kryje się siła. Jak pisał Carl Jung, nieświadomość przemawia do nas nie słowami, a symbolami. I milczenie staje się takim symbolem. Może oznaczać koniec, obojętność, ale także wolność. Gdy kobieta milczy, mężczyzna zostaje sam ze swoimi myślami. A te myśli są bezlitosne. Straciłem ją. Nie byłem wystarczająco dobry. Może w ogóle jej nie znałem. W tym wewnętrznym konflikcie jego pożądanie tylko rośnie, bo świadomość straty zawsze rodzi pragnienie odzyskania. Im dalej jest ona od niego, tym silniej chce wrócić, ale nie z pewnością siebie, a z niepokojem. Strach to potężne źródło pożądania, szczególnie gdy zostaje dotknięte męskie ego. Boi się, że zostanie zapomniany, że jego miejsce zajmie ktoś inny, że nie pozostawił śladu w jej życiu. Ten strach staje się obsesyjnym. Jung nazywał ten moment powrotem do siebie, stanem, w którym ból zmusza człowieka do spojrzenia w głąb własnej istoty. A jeśli to właśnie kobieta popchnęła go do tego punktu, nigdy nie będzie w stanie o niej zapomnieć. Staje się dla niego nie tylko przeszłością, lecz granicą, po której wszystko się zmieniło. Nawet jeśli spróbuje żyć dalej jak dawniej, wszystko będzie wydawać się niewłaściwe. Wszystko będzie mierzone przez pryzmat utraty. Teraz on nie chce już tylko odzyskać kobiety. Chce odzyskać swoją wartość w jej oczach. Chce znów czuć się godnym. Ale w tej grze nie ma już miejsca na dumę. Ego jest złamane, a na jego miejscu przemawia instynkt. Instynkt zdobywania, dowodzenia, przynależności. Jednak im bardziej się stara, tym wyraźniej widzi. Ona jest już inna. Zmieniła się, wyrosła. Nie odbija już jego iluzji. Stała się sobą. A on, choćby walczył, jest zbyt pogrążony w uczuciu, by odejść. Nadchodzi moment, gdy mężczyzna, nawet jeśli nie powie tego głośno, zaczyna się bać, że stracił ją na zawsze. Nie rozumie, jak kobieta, która kiedyś dbała, pytała, czekała, teraz milczy, nie reaguje. Jung mówił, że wtedy rozpada się projekcja. On już nie widzi w niej swojego odbicia. Nie jest już częścią jego świata. Jest osobna, nieosiągalna. I właśnie wtedy pożądanie przeradza się w obsesję. Wszystko, co wcześniej ignorował, zyskuje znaczenie. Najdrobniejsze szczegóły, jej gesty, słowa, nawet milczenie, stają się symbolami.
Jung twierdził, że stłumione emocje tworzą mosty, przez które mężczyzna ponownie łączy się z jej obrazem. Nawet jeśli jest daleko, ona jest w nim. A dla mężczyzny przyzwyczajonego do kontroli to niszczycielskie. Jego pragnienie nie jest już tylko fizyczne. Stało się psychologiczne. Nie chodzi już o dotyk. Chce znów poczuć, że coś dla niej znaczy. Pragnie tego spojrzenia, którym kiedyś na niego patrzyła. Ale jej tam już nie ma. Próbuje odtworzyć obraz, znaleźć wytłumaczenie, odbudować kontakt. Lecz kobieta, która zna swoją wartość, nie wraca ze strachu przed samotnością. Wraca tylko wtedy, gdy sama tego chce. I to go niszczy, bo męskie ego nie umie pogodzić się z kobiecą wolnością. Szuka stabilności, przewidywalności, kontroli. A ona oferuje wybór. Jak pisał Jung, kobieta, która poznała swoją istotę, może stać się impulsem do wzrostu mężczyzny. Ale to możliwe tylko wtedy, gdy przestaje go ratować, brać na siebie jego ból, być wygodna. Wtedy mężczyzna ma dwie drogi: wzrosnąć albo zginąć. A w obu przypadkach ona wygrywa, bo miłość zrodzona nie z lęku, a z dojrzałości jest prawdziwa. Teraz stoi w punkcie rozdarcia. Duma ciągnie go precz, a pożądanie z powrotem. Nie wie, jak podejść. Boi się odrzucenia. Rozumie, że może już na zawsze jest poza zasięgiem. To wewnętrzne napięcie, które Jung nazywał zderzeniem przeciwieństw, rodzi chaos. Ale w tym chaosie jest tylko jedno wyjście. Poddać się. A jeśli do tego dojdzie, osiągnęłaś niemożliwe. Rozbiłaś jego ego, nie niszcząc jego osobowości. Odeszłaś, nie zrywając więzi. Zraniłaś go, ale tym samym uruchomiłaś proces wewnętrznej odnowy. Gdy mężczyzna przeżywa takie emocjonalne trzęsienie ziemi, w nim dokonuje się nieodwracalna zmiana. Jak mówił Jung, ból duszy to potężne narzędzie. Burzy ochronne konstrukcje, które ego budowało latami, by nie czuć wrażliwości. W tym procesie mężczyzna zaczyna postrzegać kobietę nie jako obiekt do zdobycia, lecz jako odbicie tego, co całe życie w sobie tłumił. Czuje złość, urazę, zagubienie, tęsknotę, ale najmocniej odczuwa potrzebę. Nie zatrzymania cię za wszelką cenę, lecz odzyskania stanu, który stracił w sobie, gdy odeszłaś. Właśnie w tym stanie wewnętrznego kryzysu męskie ego zaczyna się rozpadać. A każda prawdziwa przemiana, jak mówił Jung, zaczyna się od kryzysu. To, co zrobiłaś, gdy przestałaś grać według jego zasad i uwolniłaś się od emocjonalnej zależności, stworzyło pustkę.
Tę samą, w której po raz pierwszy stanął twarzą w twarz ze swoją wrażliwością. Ten kontakt z samym sobą jest szokujący, ale konieczny. Jego ból to nie tylko reakcja na twój brak. To wstyd, że nie potrafił zatrzymać twojej obecności. Zaczyna w myślach wracać do szczegółów, przeglądać wspomnienia, jakby mógł coś naprawić. Ale jedyne, co znajduje, to własną pustkę. W nieświadomości stajesz się symbolem tego, czego najbardziej pragnie, a jednocześnie się boi. Nie jesteś już tylko kobietą z przeszłości. Jesteś obrazem, który uruchamia głębokie procesy. Jung nazywał to spotkaniem z animą, archetypicznym pierwiastkiem kobiecym w męskiej psychice, który popycha go do samoświadomości. Czuję, że stracić cię to coś więcej niż błąd. To jak utrata części siebie. Zniknęła iluzja, że zawsze będziesz blisko. Zniknęło poczucie kontroli, a wraz z nim złudzenie emocjonalnej nietykalności. A ty w tym czasie pozostajesz spokojna, silna, pełna. I właśnie ten spokój sprawia, że widzi cię inaczej. Nie ma już poczucia wyższości. Pojawia się szacunek. Kobieta, która wychodzi z pozycji emocjonalnej zależności, staje się nieosiągalna nie z dumy, lecz z dojrzałości. To coś, z czym ego nie potrafi sobie poradzić. Nie rozumie, jak nawiązać relację z kobietą, która jest samowystarczalna. Jung mówił, że gdy dusza człowieka odnajduje sens w sobie samej, przestaje potrzebować zewnętrznego potwierdzenia. Przestajesz być zależna i stajesz się centrum. To przeraża i przyciąga jednocześnie. Zaczyna na nowo kształtować swój obraz siebie. Nie na podstawie tego, co ma, lecz tego, co stracił. Im bardziej uświadamia sobie rozmiar tej straty, tym bliżej jest ciebie wewnętrznie. Ale teraz to już nie pragnienie posiadania, a chęć bycia godnym miłości. Ego nie jest już w stanie kontrolować sytuacji. Ustępuje, ustępując miejsca prawdziwym uczuciom. I te uczucia nie pochodzą ze strachu, lecz z pragnienia bycia blisko. Nie dla kontroli, ale dla prawdziwego kontaktu. Wzbudziłaś w nim wątpliwość, która zniszczyła jego emocjonalną pewność siebie. A za tą wątpliwością otworzyła się droga w głąb. To początek procesu, który Jung nazywał indywiduacją, momentu, w którym człowiek spotyka siebie prawdziwego, bez ról, bez obron, bez iluzji. Przypomina sobie ciebie nie jako tę, która odrzuciła, ale jako tę, która odsłoniła jego istotę. I to jak każda psychologiczna rana pozostawia ślad. Bolesny, ale cenny. Taka rana nie goi się bez śladu. Boli, ale jednocześnie wskazuje drogę. A ty? Ty już nie czekasz, nie potrzebujesz, jesteś już cała. I właśnie to czyni cię jeszcze bardziej pociągającą. Jung mówił, gdy kobieta budzi swoją wewnętrzną istotę, przestaje żyć dla zewnętrznego świata i zaczyna poruszać się wokół własnej osi.
Nie jesteś już tylko zagadką, stajesz się jasnością. Wiesz, czego chcesz i czego nie tolerujesz. Ta klarowność przemienia jego ból w szacunek. Jego tęsknota jest teraz naznaczona winą i podziwem. Jego pragnienia nie dotyczą już posiadania, dotyczą uznania. Jest emocjonalnie złamany. Ale właśnie w tym miejscu zaczyna się jego droga. Nowy wzór męskości, nie ten, który dominuje, lecz ten, który potrafi czuć, popełniać błędy, tracić i zmieniać się. A wszystko dlatego, że zmusiłaś go, by wyszedł poza schemat. Ponieważ połączyłaś w nim światło i cień, nawet bez fizycznego kontaktu. Kobieta, która świadomie pracuje z męskim ego, daje męskiemu sercu szansę, by naprawdę ożyło. Teraz jego umysł już się nie sprzeciwia. Poddaje się, czuje, a to zmienia wszystko. Patrzy na życie inaczej, bo dałaś mu do zrozumienia, stracić przez dumę boli bardziej niż stracić przez los. Szuka cię w innych, porównuje, wspomina, próbuje zapomnieć. Ale nie może, bo ty nie jesteś tylko uczuciem, jesteś lustrem, a w tym lustrze zobaczył siebie prawdziwego, nagiego, wrażliwego, żywego. Teraz jedyne, czego naprawdę pragnie, to szansa, by znów zostać zobacznym przez ciebie, ale już innymi oczami. Tylko nie jest pewien, czy na to zasługuje. Właśnie tutaj może narodzić się prawdziwe uczucie. Nie bajkowe, nie wyidealizowane, lecz autentyczne. Bez iluzji, ale z głębią. Ten mężczyzna nie wraca taki sam. Jest złamany, wrażliwy i w tej wrażliwości tkwi jego nowy potencjał. Przychodzi w ciszy, gotowy słuchać, a nie udowadniać. A jeśli zdecydujesz się znów spojrzeć mu w oczy, zobaczysz w nich coś, czego wcześniej nie było. Prawdziwą pokorę i szczerość. Nie maskę, nie pozę, wewnętrzne uznanie własnych błędów. Ta pokora to rzadkość. Pokazuje, że nie szuka już ciebie, by wypełnić pustkę. Szuka cię, bo po raz pierwszy zrozumiał, czym jest prawdziwa więź. Po wewnętrznych kryzysach uświadomił sobie, to, co do ciebie czuł, nie było tylko pożądaniem. To był etap osobistej przemiany. Carl Jung uważał, że prawdziwe spotkanie z miłością nie następuje wtedy, gdy ktoś cię pociesza, ale gdy cię obnaża, ukazuje twoją słabość, twoje lęki, twoje prawdziwe uczucia, od których uciekałeś. Właśnie to zrobiłaś. Pokazałaś mu, że za jego pewnością siebie kryje się strach przed odrzuceniem. Za dumą potrzeba akceptacji. Za pewnością niepewność. Dlatego nie pamięta cię jak kolejnej kobiety. Pamięta cię jako kogoś, po kim nie mógł już być taki jak wcześniej. Odeszłaś bez awantur, bez oskarżeń, bez histerii, po prostu z godnością. A twoja cisza okazała się głośniejsza niż jakakolwiek rozmowa. Jung mówił, że prawdziwe wewnętrzne wołanie nie krzyczy, rozbrzmiewa w duszy.
I ty wciąż rozbrzmiewasz w jego myślach. Nawet gdy uśmiecha się do innych, pozostajesz w jego podświadomości. Bo nie tylko odeszłaś, zmusiłaś go, by zajrzał w głąb siebie. A to jest nieodwracalne. Najdziwniejsze, że nie ukarałaś go, uwolniłaś go. Dyskomfort, który odczuwa, to nie kara, to szansa. Jakbyś popchnęła go w głąb siebie, tam, gdzie nigdy wcześniej nie był. I tam, pośród wewnętrznych ruin, wreszcie zaczął zadawać pytania, na które tylko ty znałaś odpowiedzi. Ale teraz decyzje nie leżą w jego rękach. I Jung twierdził, że kontrolę przejmuje ten, kto jest świadomy. A ty jesteś świadoma, stałaś się pełna, a on teraz próbuje pozbierać siebie kawałek po kawałku. Im więcej czasu mija, tym wyraźniej rozumie, nie byłaś jedną z wielu, byś wyjątkiem. Nie przez doskonałość, no przez odwagę. Tylko ty odważyłaś się dotknąć go tam, gdzie uważał się za nietykalnego, w jego ego. A gdy kobieta robi to bez przemocy, ale z wewnętrzną pewnością, nie tylko pozostawia ślad, ale zmienia całą trajektorię. Jeśli wróci, a prawdopodobnie wróci, nie będzie już tym samym mężczyzną. Będzie bardziej świadomy, dojrzalszy, otwarty. I co najważniejsze, nie będzie patrzył na ciebie jak na obiekt pożądania, lecz jak na człowieka, który dał mu szansę się zmienić. Jung pisał, że w każdej psychicznej ranie tkwi potencjał do uświadomienia sobie prawdy. Stałaś się tą raną i jednocześnie tym uświadomieniem. Teraz ze złamanym ego i otwartym sercem ma tylko dwie drogi. Kochać cię tak, jak na to zasługujesz. Albo na zawsze pozostać z uczuciem straty kogoś, kogo już nie spotka. Bo istnieje szczególny rodzaj miłości. Ten, który rodzi się nie z obecności, lecz z nieobecności. Nie z obietnic, lecz z bólu świadomości, kogo się straciło. Ten rodzaj miłości jest najgłębszy, bo nie wyrósł z przyzwyczajenia, lecz z wewnętrznej przemiany. Jung mówił, tylko to, co konfrontuje nas z naszymi lękami, może naprawdę wyzwolić. Przestałaś być kobietą, która dostosowuje się do męskich oczekiwań, a stałaś się odbiciem własnej wartości. To, co do ciebie czuję teraz, to nie poczucie winy, to szacunek. Stałaś się dla nim czymś, co nie znika. Nie zniknęłaś. Pozostałaś w środku, bo nie starałaś się podobać. Ośmieliłaś się go zmienić. A tego nie da się zapomnieć. Nie dlatego, że chciałaś być niezapomniana, ale dlatego, że po prostu byłaś sobą. I to wystarczyło, by wszystko zmienić. Ostatecznie mężczyzna naprawdę zmienia się nie przez kobietę, która zawsze jest blisko, lecz przez tę, która odeszła w momencie, gdy był pewien, że zostanie. Więc zapytam cię, czy naprawdę chcesz być po prostu kochana? Czy chcesz być tą, której nie da się zapomnieć? Jeśli te słowa znalazły w tobie echo, podziel się nimi. Podziel się z kobietami, które potrzebują je usłyszeć. Podziel się dla tej wersji siebie, która kiedyś milczała. Podziel się dla przebudzenia, które zaczyna się w środku.